Pomysł właśnie zrodził się już dawno temu, aczkolwiek dopiero teraz ludzie zaczęli się tym interesować, wiadomo, po śmierci króla nagle wszyscy go kochają. Ale stwierdziliśmy, że jest mu należny jakiś hołd i będziemy mieli tutaj podział na dwie sceny. Na jednej scenie będzie prezentacja właśnie filmu dokumentalnego o Michaelu Jacksonie, o jego życiu, jego koncertach, jego właśnie niesamowitej karierze i również różnych ekstrawaganckich wybrykach. Na drugiej scenie będzie prezentacja jego wideoklipów, koncertów. Będą również klipy z jego muzyką.
Dużo osób.
Nikt jakoś za bardzo nie w Bydgoszczy przynajmniej, nikt jakoś się nie zainteresował tą tematyką wcześniej przed nami. I już, no, szczególnie, że o tej porze jeżeli...
To jest dosyć zaskakujące.
Tak, to fakt, ale jeżeli już o tej porze przyszli już pierwsi klienci, znaczy, że na pewno będzie udana impreza dzisiaj.
W ogóle można powiedzieć, że cały tutaj staff jakizowy to wielcy fani Michaela Jacksona i <laughs> kiedy jeszcze żył, to słuchaliśmy tutaj bardzo często jego koncertów i dobrze się przy jego muzyce bawiliśmy.
No ja pierwszy raz tak właściwie Michaela Jacksona odkryłam dopiero w jakoś klasie gimnazjalnej, miałam 13 lat, ponieważ w podstawówce, kiedy był jeszcze taki boom trochę na Michaela, to za bardzo mi to nie odpowiadało. Już słucham tych piosenek po raz setny, ale cały czas są one żywe i cały czas chcę się przy nich tańczyć.
Także słuchałem głównie samych hitów. Ja się nie zdziwiłem, że on umarł. On był, według mnie, był wrakiem człowieka przez te swoje wszystkie operacje. Fakt, że było mi trochę żal, że odszedł, ale wyjdzie teraz full jego nowych płyt, bo on ma jakiś tam 100 nowych kawałków, które mają wyjść po śmierci, także no nie wiem, będę czekał. Będę na pewno czekał i na pewno je kupię.
Najbardziej intensywnie słuchałam go właśnie w czasie podstawówki i, że tak powiem, wszystkie te wydarzenia albo ten czas taki zupełnie niewinny wraca właśnie, kiedy słucham jego muzyki.
No nie jesteśmy przesadnymi fankami, generalnie doceniamy jego dorobek, chciałyśmy uczcić jego pamięć. Ja byłam za granicą, dowiedziałam się po pewnym czasie, nie mogłam w to uwierzyć.
Ja do dzisiaj jeszcze się nie dotarło.
2 dni wcześniej tańczył jak młodzieniec i po 2 dniach już go nie ma. Trudno w to uwierzyć.
Smooth Criminal chyba, Billie Jean.
Mój chyba Baby Is Mine to jeszcze z Jackson 5.
Nie, no Thriller, no mówię, same najbardziej znane kawałki.
Billie Jean. Man in the Mirror.
Childhood?
Smooth Criminal.
No, powiedzmy.
Największy hicior.
Human Nature, In the Closet. O Jezu, ja uwielbiam wszystko, co on zrobił tak naprawdę.